Cześć moje drogie dziecko, chciałbym dzisiaj przekazać Ci optymistyczną wiadomość. Do końca tego tygodnia osiągniesz wielkie zwycięstwo. Jeśli wierzysz, że dobre wieści są w drodze, powiedz amen. Bóg ma błogosławieństwo z Twoim imieniem na nim. Zachowaj wiarę i bądź zawsze w modlitwie, ponieważ Bóg będzie działał na Twoją korzyść. Wierz, że Bóg uczyni niemożliwe możliwym w Twoim życiu. Ważne jest, aby pielęgnować nawyk wdzięczności, ponieważ jest wiele piękna i powodów do dziękowania. Masz czas, aby uczynić swoje życie jeszcze lepszym. Jest obfitość, sukces i szczęście dostępne dla Ciebie. Pracuj ciężko, aby osiągnąć swoje marzenia i pragnij tego ze wszystkich sił. Pamiętaj, że napotkasz przeszkody i przegrasz niektóre bitwy. W niektórych momentach poczujesz się pokonany i bezradny, z ochotą, aby się poddać. Ale nie pozwól, aby to określiło Twoją wartość. Nie pozwól, aby przeszkody Cię zniechęcały i nigdy się nie poddawaj. Pamiętaj, sukces to wybór, który możesz dokonać. Nie słabnij wobec trudności. Bóg zawsze jest z Tobą, pomagając Ci w każdej walce. Będzie z Tobą zawsze, gdy będziesz potrzebował. Mówi, mój synu, nie poddawaj się. Tylko módl się, czekaj i zaufaj mi. Jestem z Tobą i Cię kocham. Jeśli wierzysz w Słowo Boże dla swojego życia dzisiaj, powiedz amen i zapisz się na kanał. Niech Bóg Cię błogosławi.